Zamówiliśmy jedzonka za 107 zł. 107 zł niedużo, ale tego jedzenia jest całkiem dużo. Taca jest wypełniona. Kotlet schabowy, moi drodzy. No byk, no byk. Nie mówcie, że nie. No nie mówcie, że nie.
Nie no, kawa plastra, ty.
Pire ziemniaczane, gałkowane, tak jak na chacie, moi drodzy. Suróweczki, bukiecik. Jakie są, takie wzięliśmy, nie?
Ładnie, kolorowo, no.
Kolorowo. Proszę bardzo. Mielony, facet, zobacz to, jaki to jest byk. Człowieku, też pire, też suróweczki. I one są akurat fajnie, że na talerzu. Mielony, zobaczymy.
Ale mielony się prezentuje bardzo dobrze, jestem bardzo ciekawy, ty.
O, ale gorące to jest wszystko, facet. Zupka. Akurat chcieliśmy pomidorową, no ale nie było, więc wzięliśmy sobie żureczek.
No ale też jesteśmy dosyć, dosyć późno, tak? Oni działają od rana i tak mamy szczęście, że tak późno wydają, tak?
Tak.
Do późna wydają.
Stary żurek i jajko jest w środku. To już jest w ogóle fajne. Do tego pierożki. Proszę bardzo.
Elegancko.
Elegancko. Do tego gołąbeczek.
I pan Gołąbek.
Tak jest. Proszę bardzo. No i to będzie wszystko. Mamy jeszcze oczywiście dwa kompoty. Jeden jest rabarbarowy, drugi to jest owocowy miks.